Czy jestem dupką za to, że kazałam mojej koleżance spierdalać po tym, jak przedstawiła mnie jako ableistkę i zamieniła mój semestr w piekło? Cała sytuacja wydarzyła się w semestrze wiosennym. Mamy w klasie niesłyszącego kolegę. Siedzi w pierwszym rzędzie razem z tłumaczem języka migowego. Jestem jak najbardziej za dostępnością i wspieram takie rozwiązania, ale szczerze mówiąc zawsze mnie to rozpraszało. Nigdy jednak nie poskarżyłam się wykładowcy, ani nie powiedziałam nic na zajęciach. Pewnego dnia po prostu wygadałam się koleżance, że fajnie by było, gdyby siedzieli z tyłu sali. Może byłoby to mniej rozpraszające dla reszty. I tyle. To było zwykłe narzekanie, nic nienawistnego. Ale ona postanowiła mu o tym powiedzieć. Przedstawiła to tak, jakbym miała problem z samym faktem, że korzysta z tłumacza, bo uważa, że osoby takie jak on powinny wiedzieć, co inni naprawdę o nich myślą. Tak, bo ja chcę wiedzieć każdego hejtera zdanie na mój temat, bo mnie to interesuje.
Wariatka. Tylko szuka zwady. Skąd ona te słowa wzięła?
Dwulicowa sucza. Na następnych zajęciach on się ze mną skonfrontował wraz ze swoim tłumaczem i przy wszystkich zapytał, czy mam problem z jego udogodnieniami. Wytłumaczyłam, że nie miałam tego na myśli, że po prostu łatwo się rozpraszam, ale on bardzo się zdenerwował i powiedział, że jestem ableistką i nie mam prawa sprawiać, że czuję się jak ciężar, tylko dlatego, że istnieję. I teraz coś, co ciężko mi opisać tak, by nie zabrzmiało dziwnie, ale ten ostatni komentarz powiedział na głos. Normalnie nie mówi, komunikuje się przez tłumacza. Cała sytuacja była koszmarnie niezręczna. Wyobraź sobie osobę z widoczną niepełnosprawnością, która przy 40 świadkach mówi ci, że jesteś ableistą i sprawiłaś, że czuje się jak ciężar. I teraz wszyscy się na ciebie patrzą jak na najgorszego człowieka na świecie. Reszta semestru to było piekło. Wszyscy, nawet niektórzy wykładowcy, traktowali mnie, jakbym znęcała się nad niepełnosprawnym kolegą. W końcu go przeprosiłam, bo najwyraźniej go zraniłam, mimo że zupełnie nie miałam takiego zamiaru. Ale najgorsze było to, że w takiej sytuacji postawiła mnie ta koleżanka. Wczoraj znikąd napisała do mnie wiadomość, że żałuje, że tak to rozegrała i chce to jakoś naprawić. Odpisałam jej spierdalaj. Odpowiedziała, że jestem niedojrzała i emocjonalnie się nie rozwinęłam. Może to było ostre, ale przez nią moja reputacja legła w gruzach. Wszyscy mnie oceniali i zrobiła ze mnie osobę, którą nie jestem. Czy jestem dupką?
Nie jesteś absolutnie dupką. Zostałeś oczerniona przy wszystkich.
To brzmi dokładnie tak jak osoba, która ma psychopatię czy tam socjopatię i nie czuje emocji i ona się bawi ludźmi, żeby cokolwiek poczuć. No to jeżeli ona by naprawdę myślała, że tamta jest ableistką, to by jej to powiedziała w twarz, że jak ty możesz tak mówić?
Poczuć. Oczywiście. Zobacz, jedna dziewczyna spowodowała, że cała szkoła obróciła się przeciwko jednej dziewczyny.
Jaka to jest manipulacja i jak łatwo jest grupom zmanipulować.
Co wy sądzicie? Która z tych stron zachowała się fatalnie? Dla nas sytuacja jest oczywista.